Cześć, dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w nowym odcinku Zagrajmy w Stainless Steel kampania Mongołów. E, oszczędziłem wam oglądania tej bitwy, którą miałem ostatnio <clears throat> zaplanowaną tutaj, gdzie rozprawialiśmy się z kapitanem Wadin Dan, jakimś Dandim. E, więc była to po prostu armia buntowników, którą rozbiłem bez większego problemu. Problem był tylko w tym, że miał łuczników i pewni łucznicy ostrzelali moich konnych, sporo straciłem przez to. Dobra, <clears throat> ale dzięki temu on już poszedł na tereny świętych łowów, a my możemy cofnąć się albo pójść jeszcze dalej nawet i rozgromić kolejną armię, znaczy kolejny tam oddział najemników, który się tutaj buntowniczy zrobił i są to buntownicy teraz, więc nie najemnicy, tylko buntownicy Ragnar.
Such is the fate of all infidels who face me. Na'am. Yalla! My Sultan wishes you dead.
Tak. Doskonale, więc tak, w tym miejscu bym rozbudował drogi, bo by mi były potrzebne. Czy by przejść tędy, później tam, tutaj też moglibyśmy coś rozbudować, będzie to na pewno market. Hmm. <clears throat> Wjazd, nie ma nic zbudowany, no będziemy musieli troszkę pobudować. Z tego co widzę. Sprawdźmy, co się dzieje tutaj w okolicy, co ja ostatnio robiłem. Ostatnio to ja robiłem właśnie, chciałem iść na e, Kutasi, na jakieś... Nie będę mówił aluzji do tego. I przede wszystkim czeka nas obrona Baku.
Even if they do not deserve it, I will offer the infidels a fair fight.
Czy ja dam radę wyjść stąd i ich rozgromić? To może być pytanie troszkę takie retoryczne, bo może się nie udać. W takim razie, wiecie co?
How may I serve, Sultan?
My wyślemy tonę konnicy im do pomocy.
Na'am. Orders. How may I serve, Sultan?
<clears throat> Co prawda bez dowódcy, ale nie powinno być z tym większego problemu, bo oni dotrą do... w jedną tu... Dobra, dwie tury. E, dobra, wyjdziemy nimi w takim razie.
Yalla!
Tymi konnymi.
Continuing tomorrow, mighty Sultan.
Tutaj trwa już przetrenowanie. Doskonale. W takim razie jeszcze powiedzmy weźmiemy sobie jeden oddział tych zwykłych e, wieśniackich łuczników, chłopów inaczej mówiąc, by móc <clears throat>
Leave these lands, infidel, or I shall remove you.
zostawić ich tutaj. Dobra.
What is the infidel's name?
Zabójca dalej, proszę.
As the Sultan wills.
Cudownie. Musimy się teraz zająć Bagdadem, bo Bagdad niestety, ale się już
I must rest now, master.
The Sultan will be most pleased at your demise.
nie będziemy czekać na przeciwnika. Po prostu zaatakujemy go i zobaczymy, czym on dysponuje tak naprawdę.
Kubadak. Inshallah, none of them shall escape us.
Hmm, co masz? O, panie, jesteś tak w ciężkim zadzie, wielbłądzim, żebym ci powiedział nawet, że nie masz szans z tego wyjść.
To battle!
Dobra, ludziska, ja się z wami widzę za chwilę, bo takie małe bitewki to ja będę wycinać, bo zajmują za dużo czasu. <clears throat> A my chcemy się rozwijać dalej, bo i tak to będzie najdłuższa kampania chyba na YouTubie. Dobra, wrócę do was za chwilę.
No i tak jak przypuszczałem, malutkie straty. Tutaj kalifat został od nas odparty. Dobra, tylko trzeba będzie tutaj zwerbować chyba mordercę, by zajął się niestety, ale tymi imami.
I live to obey, Sultan.
No dobra. <clears throat> Co się dzieje tutaj w takim razie?
Until sunrise.
Tu mamy kolejne oblężenie, ale to oblężenie może raczej trwać. Oni myślę, że będą chcieli zaszturmować nasze miasto. <clears throat> Bardziej, że jeżeli to zrobią, to na murach mamy bardzo dużo ciężkich, znaczy bardzo dużo wspaniałych wręcz łuczników, będziemy się na pewno bronić.
Your corpse will be thrown to the dogs.
I zobaczmy, czy coś jeszcze pominąłem, czegoś jeszcze nie zrobiłem?
Ready, my Sultan.
Nie, na razie tutaj jest spokojnie. <clears throat> Przepraszam za to. Sprawdźmy w takim razie północ. I tu mamy kolejną armię, ale niestety się z nią bić nie możemy, bo nam się skończył ruch, więc jeszcze spojrzę sobie.
Our enemies will suffer. Yes, Sultan. Your enemies shall fall swift.
Tutaj jest kolejna armia, która się gdzieś tam pałęta.
Leave these lands, infidel.
Tu mamy jeszcze jedną, z którą najprawdopodobniej stoczymy teraz bitwę.
Orders? Sibni Lawat, infidel.
I tak, chyba że połączymy się najpierw, wiecie co, połączymy się najpierw z tym oddziałem.
How may I serve, Sultan? What is the Sultan's will? Joining the ranks.
Dopiero później będziemy z nimi walczyć.
We shall end this day as victors.
Tutaj natomiast są troszkę niezadowoleni, więc będziemy musieli im tam pomóc. Nabijając wszystkich. Dobra. Chyba wszystko w takim razie jest gotowe, więc wroga armia rozbita, powiększenie świty, powiększenie świty, wzrost cech. Może być, zrobimy sobie save'a. Zobaczymy, co robi przeciwnik. <clears throat> Naprawdę liczę pomału na ten szturm ze strony Turków. Oni by wtedy się pięknie rozbili o mury i bramy Mosulu. Ale zobaczymy, co zrobią. <clears throat> Strasznie mnie chrypa rano bierze. Znowu? Człowieku, chwili spokoju mi nie dajesz. Mm. Dobra, widzę, że będzie trzeba się rozprawić z tym dość szybko. O. <clears throat> Ale nasrali tych armii po prostu chyba z dwóch czy trzech prowincji tyle armii mieć. Toż to jest pogięte. No dobra, gramy na najwyższym, więc będą spamować. Turcy to jeszcze rozumiem, bo oni mają ziemię. Powiedzmy i nawet dochodowe te niektóre miasta to nadal stolica pewnie ich się zachowała, więc daje, daje im pieniądze, pieniądze, ale pieniądze! Ale kalifat, który może mieć ze trzy cztery prowincje jeszcze, to... No, już <clears throat> lekka przegina. Chyba że mają te jednostki tak tanie, że po prostu mogą. I to są, wiecie, jakieś tam, powiedzmy, najniższe tiery. Dobra, dodatkowy <clears throat> generał, jak najbardziej. U, że bożyście po prostu. Oho, i jesteś w stolicy, czyli w tym Alamucie. Dobra, doskonale.
Sułtan turecki nie żyje. No i dobrze. W takim razie od razu będziemy werbować. No mamy siedem tysięcy. Nie wiem, czy będę werbował aktualnie w tym miejscu.
If Allah is willing, you will leave me alone.
Ale wiem, że będę chciał tutaj przede wszystkim zwerbować zabójcę. Troszkę zwykłej piechoty do pomocy. Tych sobie połączę, żeby mieć więcej.
Orders. Sultan.
Tutaj mamy wreszcie Asasina.
I live to obey, Sultan.
Assassin, spróbuję zabić go.
There is a target you had in mind, yes?
Nie dał rady.
What is the infidel's name?
Assassin, spróbuję zabić go. Pięknie! Assassin dał radę! Asasinowanie jest fajne.
Great Sultan, I live to obey, Sultan.
Powiedział Assassin po tym, jak zasasinował wszystko, co w okolicy było. Dobra, jak to wygląda za religię?
Salam alaikum.
sześćdziesiąt sześć procent, to już jest całkiem nieźle. siedem procent, to by trzeba było troszkę popracować. <clears throat> Mosul. O, widzę, że zobaczcie, Turcy się wycofali z Mosulu. Też bym się wycofał na ich miejscu.
I serve the faith. Great Sultan, I serve the Great Sultan.
Okej, wejdziemy sobie w takim razie tutaj i będziemy powoli działać.
Salam alaikum.
Czymże jesteś?
At once.
Dyplomatą.
What is the infidel's name?
No dobra, może być dyplomata. Czy ja, wiecie co, cofnę na razie jednego. Wy sobie idziecie tutaj do Mosulu.
Like the wind. Away with you, infidel!
Ja w takim razie będę musiał tutaj właśnie tworzyć dalej swoją armię. Mosul myślę, że powinien się obronić przed ewentualnym przeciwnikiem.
The Sultan calls you infidel.
Jeszcze możemy wyjść na chwilę zobaczyć, czy tutaj nie ma najemników. Niestety nie ma najemników. Szkoda, ci by mi się akurat naprawdę przydali. Mhm. W Kerma możemy coś zwerbować dobrego? Średnio. <clears throat> W takim razie zobaczmy, czy moglibyśmy. Bo to miasto możliwe, że będzie narażone często na ataki. Pamiętam, że tu chyba coś chciałem zrobić. Tylko już cholera, nie pamiętam, co to było. Mamy kopalnie lepsze, sto czterdzieści. Nie. Tutaj możemy lepsze drogi zbudować, co by się w sumie przydało. Przesyłaniem, szybsze przesyłanie wojsk, prowincja jest dość duża. <clears throat> Hmm, nad tym jeszcze pomyślę chwileczkę. W Kerma coś ciekawego, później możemy budować. O, właśnie, odstąpili, jak widzicie pięknie, Baku jest już czyste.
Na'am.
W takim razie wracacie do Tbilisi.
We move, Sultan.
Tam nie możemy zostawić mniejszej niż pełen garnizon armii. Tutaj dwa oddziały dodatkowe, jeden oddział nawet tych poprosimy. Choć nie, tych nie. Na razie jeszcze nie, bo potrzebujemy taniej siły. Moglibyśmy przetrenować za to te oddziały, co zrobimy w następnej turze. <clears throat> Mhm, gdzie cofnęli się? Nie mają siły, by to, to zrobić po prostu. Dobra, a my się zacznijmy wreszcie rozprawiać z przeciwnikiem, który się tutaj gdzieś kręcił.
Infidels to kill, Sultan.
Przede wszystkim tą armią trzeba się roz...
Orders?
<clears throat> rozprawić.
The infidel's army will not survive.
Mhm. dwa tysiące, coś takiego już warto nagrać, więc zabieram się do walki. Nie mają generała, dowodzi mi zwykły kapitan, więc myślę, że mój powinien sobie tutaj z nimi poradzić. <clears throat> Znaczy poradzić. Zmiażdżyć ich i nabić ich łby na pal.
Give the infidel nothing this day, except
Macie mnóstwo drzew w okolicy, będzie pięknie, dwa tysiące łbów.
Matko boska. Kurwa, lasy. Dobra, lasów nie lubimy. Mm, nie tą frakcją. Dobra. Jeżeli bym walczył z Mongołami, jak najbardziej mogę walczyć w lasach. I dlatego też ustawię się w tym miejscu. Cudownie. Więc tak, moja konnica, na razie niech ta... Matko boska. Da troszkę do tyłu. Jezus Maria, ile ja ich mam. To się nazywa dużo. Dobra. A ustawimy się w którym miejscu? Myślę, że ustawimy się... Najpierw damy lekką piechotę, bo ją łatwiej ewentualnie nadrobić czymś w wyniku strat. O, tutaj tak się rozstawicie. Za wami dopiero ma iść ciężka piechota. I strzelać. Nie uciekacie. <clears throat> Wy to samo. Generał dopiero na tej flance, świetnie. I tak, tych bierzemy sobie. Ustawimy sobie na razie ich tutaj, pojedziemy z tej strony. Ci natomiast zajmują skrajną pozycję tutaj. Przy tej wiosce się ustawimy z nimi. <clears throat> Świetnie. No i zaczynam bitwę. Tak jest. I od razu przejedziemy sobie całą armią tutaj. <clears throat> Świetnie. Armia z drugiej strony natychmiast daje o sobie znać. Przerzucimy ją na tą flankę i zniszczymy oczywiście jego konnicę. To jest priorytet na początek. No dobra. Tak jest, lekka kawaleria, zrównać ją z ziemią, wystrzelać jak psy. Pięknie, teraz tą. Najlepiej ich zabić wszystkich, zanim podjadą. Bardzo <clears throat> ładna seria. Praktycznie większość nie żyje na start. Przerzuci się na... A, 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 do nas jadą. Jeszcze jedna prośba. Mm, strzelacie zwykłymi pociskami, są szybsze i bardziej efektowne będą teraz. Natomiast nimi będziemy musieli się... To wyłączmy, bo będzie przeszkadzać. Mhm. Doskonale. A tamta druga armia radzi sobie chyba całkiem nieźle. Więc myślę, że... Z kim teraz walczycie? No, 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 tylko mi tutaj nic nie robić głupiego. Ustawicie się w, to, w tym oto szeregu. <clears throat> Hmm. Ale uwzględniając też i was. Doskonale. Kawaleria jest w lesie, troszkę trudniej się do niej wtedy strzela. I myślę, że może być problem. Okej. Przerzucimy ich na tą stronę. Jak widzicie, dość mocno podchodzą. Muszę cały czas pauzować, bo nie, że mi spadki, spadki klatek mam. Tak, zabicie tych. Wy natomiast zabicie tych. Pięknie, musimy zacząć eliminować ich oddziały, bo to będzie groźniejsze. Tutaj strzelaj tą lekką kawalerię, zniszczyć ją natychmiast, zanim dojedzie.
What the fuck? Czemu ja mam dwanaście F P S ów? Nie wiem, ten mod działa u mnie tragicznie po prostu. Mhm. Doskonale. <clears throat> Strzelać teraz w tych. Wy natomiast w tych. No, troszkę tutaj strat poniesiemy, ale to inaczej się nie da niestety. Okej, druga moja armia ma się teraz dostać na ich tyły, czyli gdzieś tutaj. I zacząć ostrzeliwać od, na plecach. O, co to jest? Co mnie tutaj szarżuje? Może być. Na razie nic ciekawego. Piechota jeszcze nie podeszła, to byłoby najgorsze. W takim razie zabić tą kawalerię. I tu mamy lekką kawalerię, która aktualnie będzie na nas szarżować, więc od razu <clears throat> ostrzelać ich, jeżeli dacie radę.
We are crushing our enemy. Those fools cannot stand against us.
Dobra, i jeszcze tam wypalili. Świetnie. Wy, którzy nie walczycie, strzelać ten oddział. Świetnie. Moja kawaleria niech się zajmie jego piechotą. Natomiast ciężcy łucznicy mogliby zacząć strzelać wszystkim tutaj. No i w tych <clears throat> łuczników, świetnie. Ci dopiero podjeżdżają, troszkę ich zapomniałem o nich. Mhm. Straty, straty, straty zdawać im mocniejsze. Troszkę się wycofać. <clears throat> Czy wy... Jezu, czemu wy nie jedziecie? Troszkę szybciej, panowie, bardzo proszę. Doskonale. Okej. Dlatego ustawiłem właśnie lekką piechotę sobie z przodu, by... Wiecie co? Tutaj są pięknie zgrupowani, to może w nich zaczniemy strzelać, bo ci powinni sobie... Ci powinni utrzymać linię. Na razie dowódcy nie będę stąd ruszać. Pięknie. Wy zajmijcie się oczywiście tymi. Albo tymi. Mhm. Wreszcie. Okej. Tu się ustawić. <clears throat> Oczywiście też nie uciekać od przeciwnika. No jak to wygląda, zaczyna wyglądać? No całkiem, całkiem. Znaczy poniesiemy na pewno straty. Niestety on też ma multum po prostu jednostek strzeleckich. E, natomiast moje lekkie oddziały są doświadczone. Powinny wytrzymać bez większego problemu. Bo nie możemy tego dowódcę przerzucić, by uderzyć w tych y, tatarskich lance, lansjerów. <clears throat> Następnie troszkę do tyłu. <clears throat> Zbliżają się do was zbyt... <clears throat> Matko Boska, przepraszam was.
We are crushing our enemy. Those fools cannot stand against us.
No szybciej, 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 szybciej. Jezu, jakie czołgi, wy się tak po prostu wolno tutaj poruszacie, czy coś okropnego? O to chodziło. Dobra, ostrzelać mi tych konnych łuczników. Gdzie jest mój dowódca? Nie w tą stronę, kretynie.
Okej. Musimy tam pomóc im troszkę, bo nie dają rady. Pięknie. Wy do przodu. Ścigać ich. No i teraz uderzymy sobie, powiedzmy w nich, bo ładnie są na plecach.
We have bled the enemy badly. <clears throat> They have only half their men left.
Okej. Czyli co? Do przodu? Wy również do przodu? Pięknie spieprzyliście tą szarżę. Po prostu debeściory. Dobra, bardzo ładnie. Wycofać się w takim razie panowie na swoje pozycje. Będziecie strzelać dalej.
Our brave warriors have killed our foe's general.
Jak to wygląda tutaj? No oni nie spis- przestali się już spisywać tak dobrze jak dawniej.
Now his men will fear us.
<clears throat> Przeciwnik ma bardziej zaawansowaną piechotę. Więcej wytrzymuje. Okej, ci już zostali zabici. W takim razie zabić tych. Mój dowódca, do tyłu troszkę. Wy wszyscy skupicie ogień na nich. Tylny oddział. Na tym miejscu. Wy natomiast też możecie strzelać tam. Tutaj, świetnie. Choć w stosunku do nich to i tak małe straty ponosimy. Czy wy już się nimi tutaj zaopiekowaliście? Tak jest, więc możecie podjechać bliżej. Świetnie. Powiem tak, straciliśmy tylko jeden oddział na razie. Bitwa jest dość trudna. Znaczy, że to była chyba już... Mimo że nie miał, zobaczcie, za bardzo mm, generała, to i tak musiała być doświadczona armia.
We are crushing our enemy. Those fools cannot stand against us.
Już taka bardziej doborowa. Jestem ciekaw, naprawdę ciekaw, jak się będą spisywać te oddziały w walce na przykład z Europejczykami. Czy już będziemy musieli zainwestować jednak w bardziej ciężką, wiecie, cięższą piechotę, nastawioną raczej na walkę w zwarciu. Okej, macie jeszcze troszkę strzału, strzelać ich. Doskonale. Co tu jeszcze jest? Przeciwnik troszkę się trzyma, w takim razie tutaj skierować ostrzał. W tym miejscu strzelaj tutaj. Wy natomiast strzelajcie tam, świetnie. Te płonące strzały nam niewiele robią, to nie musimy aż tak się nimi przejmować. Wy natomiast, skoro nie macie już nic do roboty, będziecie ścigać przeciwnika i nie pozwolić mu uciec. I co? Nie. Dalej strzelać tam. Mhm, pięknie. Teraz tutaj. Że wy jeszcze macie strzały. Strzały się powoli też kończą. To, to jest martwiące. Przyczyna do, żeby martwić się. Zwłaszcza na późniejszym etapie gry, gdzie niestety, ale
We are crushing our enemy. Those fools cannot stand against us.
będziemy potrzebować więcej strzał.
Our foe is broken.
Kontynuuj oczywiście.
Watch how these weaklings run.
Teraz ich wykończymy.
Hunt them down.
Pięknie. Ci jeszcze... Ci, ci, świetnie. I chyba ich wszystkich pozabijaliśmy. Wy ostrzelajcie ich. Pięknie. Koniec. Przejechali obok, już ich nie ma. Mhm. Coś tu jeszcze jest. Przestańcie strzelać, będziecie teraz strzelać do swoich. Tamten oddział jest ścigany przez naszego dowódcę, ale raczej nie dojedzie. Ktoś tu jeszcze został? Nie. Dobra, będziemy musieli na pewno cofnąć się i przetrenować, szczególnie piechotę, bo straciliśmy prawie połowę stanu liczebnego, ale za to nabili sobie doświadczenie całkiem nieźle. Okej, przyspieszmy to.
Great victories like this go to only the greatest of men!
Mhm. No to już, to już chyba największe straty ponieśliśmy do tej pory. Sprawdźmy czy dokładnie. Ktoś nabił doświadczenie. Murgeni, świetnie. No i oczywiście nasza konnica strzelecka troszeczkę. W sumie miałem wrażenie, że moje strzały były mniej tutaj a, skuteczne. Tak jakby miał lepsze pancerze albo coś w tym rodzaju. Chyba że też to wina, wiecie, niedoświadczonych aż tak jednostek. Execute, zajebiście. Dobra, jedna armia pokonana.
A crushing victory, my Sultan.
Będę musiał się w końcu roz...
We shall set an ambush here, Sultan.
z tym zamkiem tutaj rozprawić, bo on się robi niebezpieczny.
Our enemies will suffer.
Dobra, wyjdźmy tym
Infidels to kill, Sultan.
Naam.
oddziałem.
We march.
Yes.
Wejdźmy do zamku.
We move.
I to, co ja będę chciał zrobić, przede wszystkim sobie troszkę połączyć tutaj siły.
How may I serve, Sultan?
Tutaj to jest setka, tutaj jest setka.
Order. Sultan.
Tych jeszcze możemy połączyć, tych również.
How may I serve, Sultan? Naam.
Tutaj dwudziestu siedmiu, o powiedzmy.
Orders.
Pięknie. Jeszcze tych sobie połączymy. W takim razie mamy tylko już dwa oddziały tutaj do przetrenowania.
Sultan. How may I serve, Sultan?
Tych sobie nie będziemy łączyć, tych możemy połączyć.
Sultan. Naam.
Widzicie, jest ich setka.
Sultan.
Pięknie. Więc tak, ja już wiem, co chciałem tu zbudować. Tu chciałem zbudować te koszary. Hmm, no dobra. Czyli tak, przetrenujemy sobie tych, przetrenujemy sobie na pewno tych i tych i dowódcę. Pięknie. Mhm.
Orders.
Ci natomiast mogą kryć się w lasach. Na razie nie będziemy ich tam zabierać. Stąd tutaj musimy zwerbować jeden oddział. Widzicie, pieniądze mi cały czas idą na tą nieszczęsną politykę wojskową. I what the fuck is going on?
Imshi, infidel, or face the might of Islam.
Kolejna armia się zrobiła. Uff, ciężko jest zapanować, powiem wam już nad tym wszystkim, co się dzieje. Mhm. Później się nimi rozprawię, jeżeli podejdą ewentualnie. Tutaj gdzieś była właśnie jeszcze jedna armia rebeliantów.
Shubadak. There shall be no mercy for these infidels.
Oczywiście się rozprawimy w ten sposób. Do widzenia.
Mhm.
Such is the fate of all infidels who face me.
Teraz się zastanawiam, czy cofnąć na górę, żeby zabić tych. Chyba tak zrobię, bo to zajmie mi cztery tury.
There shall be no mercy for these infidels.
Będziemy tak biegać tym, tym oddziałem. I przede wszystkim muszę ściągnąć
Resting here.
How may I serve, Sultan?
tak. Stąd siły doświadczone. Idziecie na razie do Alamut. Pięknie. Następnie zobaczmy, co mamy tutaj. Tutaj nic nie mamy, co możemy wyciągnąć. Z tymi na razie nie będziemy się bić, choć moglibyśmy.
I will not waste words on you, infidel.
Wiecie co? Ja ich rozprawię się z nimi, do was wrócę. No, bez najmniejszego problemu. Dobra, wystarczył garnizon stąd. Mhm. Dobra, zobaczmy, co mamy w takim razie tutaj. Stąd nie możemy za bardzo ludzi zabrać. Stąd mogę zabrać ludzi. Tu jest kolejna w ogóle armia, którą chętnie bym się rozprawił.
Sibni Lawani, infidel.
I ta, to sama sytuacja. Zabiję ich i... Albo może jeszcze nie. Ach, zaraz nam potrzeba. Czy oni mi przeszkadzają? Nie, aż tak mi nie przeszkadzają, więc bierzemy sobie
Orders. Naam.
tutaj te oddziały i na razie idziemy do Basry nimi.
We move, Sultan.
Przerzucimy ich. Czy ta armia, która znajdowała się w tym miejscu, mogłaby już stworzyć okręt? Tutaj jakąś tam prowizoryczną ochronę tego miasta. Następnie wyjść stąd i przede wszystkim przerzucić już siły do Basry, gdzie będą mi bardziej potrzebni ci konni łucznicy niż na tym zadupiu świata. O, dalej, w Bagdadzie. Bagdad się już tutaj robi. W Mosulu mamy natomiast potężną armię, ale która wymagałaby jednak troszkę, żeby ją przetrenować, więc sobie połączymy, żeby były pełne oddziały.
Sultan. How may I serve, Sultan? How may I serve, Sultan?
No, idealnie.
How may I serve, Sultan?
I tak, coś by tu jeszcze potrzebowało? Chyba nie, więc Mosul ma wiarę całkiem niezłą. Czy moi tutaj zabójcy już działali, więc nie mogą ponownie zadziałać.
I live to obey, Sultan.
Tutaj idzie ta armia. Mhm.
Once I capture you, your title will mean nothing, infidel.
No dobrze. Czy oni mają tutaj jeszcze na pewno raz, dwa... Oj, sporo tych miast jeszcze mają. Hmm. Ja się tak zastanawiam, skąd by tutaj wziąć siły, by powstrzymać te dwie armie, które nadchodzą. No stąd będziemy musieli, na pewno.
Naam.
Jeżeli zaatakują Jerwen, Jerwan, to pójdziemy z naszą armią z Tbilisi im pomóc.
Sultan.
Co jest, stacjonuje w Jerwan? W Jerwan stacjonują siły raczej... Ciężko by to nazwać taki oficjalnie siłami takimi czysto moimi stricte wojennymi.
Ready, my Sultan. As the Sultan wills.
Są to raczej siły pomieszane, miejskie. Choć nie, mają też dużo tutaj dobrych oddziałów. Myślę, że obrona byłaby dość skuteczna, gdyby mieli się za czym tam bronić. W Alamucie werbujemy już kolejną armię. Powiem wam, że weźmiemy sobie troszkę tych tej konnicy, czy może jednak nie, za jedną turę, tutaj za dwie tury, tu jeszcze za jedną. Wolno, wolno, przychodzą za wolno. A w Hazie? Trzeba sprawdzę sobie, nic.
Mosul jest moją twierdzą teraz nową. Hmm, przetrenować możemy ich. No w sumie czemu nie? Tą konnicę sobie chętnie przetrenuję. I moglibyśmy nawet wyjść. Więc tak, dowódcą pewno wyjdę tutaj, by kupić sobie wieżyczkę.
Yes, noble master.
Ja niewiele widzę na tych terenach.
Setting a watch here, mighty Sultan.
Dobrze, nie ma żadnego przeciwnika. Więc moglibyśmy wyjść. Czy oni są daleko od miasta?
I wonder what I will cut from you first, noble one.
Tak, daleko i nie dotrą na pewno. W takim razie my sobie staniemy tutaj.
Naam.
Wyjdziemy całą naszą armią.
How may I serve, Sultan?
Zostawimy sobie tylko tych konnych łuczników. Nie, konnych łuczników właśnie też zabierzemy, tylko tych sobie zostawimy.
How may I serve, Sultan? Orders.
Żeby na tych jeszcze dodać.
How may I serve, Sultan?
Świetnie. Idziemy do dowódcy i zaatakujemy tą
We march.
Yes, Sultan.
małą armię,
We...
Yallah!
która mi tutaj...
My Sultan wishes you dead.
O, ho, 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 ho. To będzie po prostu piękna rzeź.
Yes, noble master.
Doskonale. I to już ludziska w kolejnym odcinku.
We will engage them honor.
Dzięki za uwagę. Hejka.